Witamy. Marianna, Danusia i Małgosia i ja, Elżbieta.
Witam.
Dzień dobry.
<laughs> No właśnie, dzisiaj będziemy rozmawiać o takich dziwnych rzeczach, ponieważ <clears throat> bardzo często się spotykamy z darmowymi webinarami, spotkaniami, szkoleniami za darmo i mam do Was <clears throat> takie pytanie, czy właśnie korzystacie z takich darmowych webinarów i co one Wam dają? Marianno?
Ja korzystam. Nie bardzo często korzystam z darmowych, bo uważam, że na tych darmowych też można dużo wiedzy pozyskać. Zarówno jeżeli chodzi o rozwój osobisty, jak i marketing, różnych, u różnych specjalistów biorę, uczestniczę w tych webinarach organizowanych przez osoby, które coś osiągnęły, które mają dużą wiedzę i naprawdę korzystam z nich dużo. I to dzięki tej mojej, ja, przepraszam, właśnie to, jaką mam świadomość teraz, że jestem na wyższym poziomie świadomości, to właśnie zawdzięczam tym różnym szkoleniom i webinarom. webinarom.
No właśnie, Danusiu, teraz Ty.
No ja też korzystam, też korzystam i to jest, to e, uważam, że to jest bardzo duża wartość, dlatego że po prostu każdy, e, no, webinary prowadzą osoby, które mają bardzo duże doświadczenie, bardzo dużą wiedzę. I, on, a, i oni na tych darmowych webinarach chcą pokazać to, co robią najważniejszego, to, e, w jaki, to, co jest ważne w życiu, do tego, do rozwoju, do, e, no, do tego, żeby stać się lepszym e, jutro, żeby być lepszą wersją siebie. Dlatego korzystam. A bardzo często zdarza się tak, że po prostu na tych webinarach właśnie dostaję, to znaczy tak jakby mi się jakaś lampka zapaliła, że wtedy tak jakby mi oświecało, pojawia się taki właśnie takie, taki jakby sens tego, co oczekuję. I tam dostaję dużo wskazówek, co robić właśnie, żeby, żeby no, wybrać sobie tą swoją nową drogę. Tam jak napisałaś właśnie nie tak dawno, pytałam do jazdy na tym lewym, szybkim pasie po autostradzie swojego życia, także korzystam z tego i, i uważam, że jak najbardziej dają mi one ogromną wiedzę, ogromną wartość.
No właśnie, Małgosiu, a jak Ty sobie tam radzisz z tymi webinarami? Czy w ogóle chcesz w nich brać udział, czy nie chcesz?
Bo no póki co ja może teraz, no Małgosiu, jak tam?
Mogę powiedzieć, kochani, szybciutko, bo akurat jestem, no, no wiadomo.
Tak?
Ja odkąd zaczęłam marketing online, no to webinary darmowe to są po prostu podstawą. Tak jak wspomniały koleżanki wcześniej, ja się bardzo dużo nauczyłam z tych właśnie darmowych webinarów. No i, i, i właśnie tak jak Danusia mówiła, że, że te osoby, które przekazują tą darmową wiedzę, to może nie zawsze w darmowych przekazują wszystko, ale y, częściowo przekazują i potem starają się to przekazać, y, znaczy zaprosić może do płatnej wersji, ale ta darmowa na początek jak najbardziej wystarcza. To na tyle.
No właśnie i tutaj ja chciałam też powiedzieć, że ja również z takich darmowych korzystam i dlaczego korzystam? W ogóle ja się dowiedziałam z darmowych webinarów, że jest coś takiego jak praca online, że można sobie nawet do pracy takiej tradycyjnej używać network marketingu, że on może być wsparciem dla biznesu tradycyjnego. I gdyby nie te darmowe webinary, pewnie takiej wiedzy bym nie miała i do dzisiejszego dnia borykałabym się z wieloma sprawami związanymi właśnie z prowadzeniem biznesu tradycyjnego. A dzięki temu, że takie darmowe webinary są, to można na nie wejść i dowiedzieć się czegoś nowego, czegoś ciekawego. Czy my to wykorzystamy już, czy w późniejszym czasie, to już jest nasza prywatna sprawa, ale sam fakt, że dowiadujemy się o nowych rzeczach, to już jest dużą wartością. Pewnie, że później, tak jak Małgosia mówiła, to wszystko to jest taka, taki, że tak powiem, haczyk do tego, by <clears throat> wziąć w udział w szkoleniach płatnych, które już są dogłębne, które już są takie e, z większą wartością, ale to, co dowiemy się na samym początku, to jest, e, to może wpływać na nasze, i najczęściej tak jest, że wpływa na naszą decyzję, czy w to wejdziemy, czy w to nie wejdziemy. No i teraz jest właśnie też mm, trochę takich webinarów darmowych, które chcą właśnie pokazać, co nowego jest na rynku, co ciekawego jest na rynku i czy nam to będzie odpowiadać, czy nie. No i właśnie, co, Marianno, tobie daje taki darmowy webinar? Czy on no, ciebie poprowadził za rękę, pozwolił ci na dalszy rozwój? Czy to ci sprawia satysfakcję w ogóle?
Tak, po, <clears throat> niektóre webinar po prostu taki darmowy daje orientację, o co chodzi w tym temacie, co jest najważniejsze. I później ja decyduję, i zwykle to jest taka y, reklama, jak gdyby, w cudzysłowie, reklama do tego, żeby dalej wejść, żeby kupić dany, y, no, dany program, czy to, co poleca nam osoba prowadząca webinar. I my się możemy zdecydować, że to wchodzimy bądź nie, ale wtedy możemy korzystać, jeżeli już skorzystamy z jakichś płatnych, to wtedy korzystamy i z, do, i z warsztatów, i z innych różnych przydatnych dla nas tematów czy programów. Także no warto,
Jak dalece to ciebie rozwinęło, takie właśnie darmowe, darmowe webinary? Czy one ci dały jakiś rozwój własny?
oczywiście, że tak. Ja skorzystałam, nie będę tu wymieniać nazwisk, ale skorzystałam z, rozwo- z rozwoju osobistego. Ja tam wykupiłam sobie właśnie uczestnictwo i miałam bardzo dużo szkoleń na podstawowe tematy związane z marketingiem i z rozwojem i, i właśnie z tym, żeby wiedzieć, jak reagować, co wybrać, co jest dla nas najważniejsze. I to, co, na co też zwróciłam uwagę, bo autor mówił, bądź lepszą wersją siebie. Każdego dnia staraj się o to, żeby być lepszą wersją siebie. I to jest bardzo ważne. Ja na to zwracam uwagę i pracuję nad sobą po prostu.
No właśnie, Danusiu, co, co u ciebie? Co ciebie tak zwabiło?
No to jest, to jest tak, taką rzeczą też wiadomą, że jeżeli y, będziemy wkraczać na wyższe poziomy, to wtedy nie wystarczą nam te darmowe webinary, bo wtedy potrzebna nam, nam będzie dużo większa wiedza. Ale żeby w ogóle na jakiekolwiek poziomy wejść, to w zupełności wystarczają właśnie te darmowe webinary. Bardzo często jest tak, że również na tych darmowych webinarach dostaje się jakby w takim prezencie, czy, czy z takim, z takim dużym bonusem, czy jakieś P D F-y, czy jakieś książki, czy no jedno, niejednokrotnie zdarzało mi się nawet za złotówkę kupować po takim webinarze książkę, która, która miała naprawdę dużą wartość, więc to te, te wszystkie darmowe, poza tym Na darmowe, te darmowe webinary, one do niczego oczywiście nie zobowiązują, tak? To, to możemy przyjrzeć się temu i, i wtedy jakby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to jest to, na co czekamy, czy to jest to, co, co chcielibyśmy dalej robić, czy to jest to, co właśnie pozwoli nam osiągnąć ten, ten, ten nasze marzenia, ten nasz sukces, ale uważam, że jak najbardziej, dlatego że tak jak już to wcześniej wspomniałam, te webinary prowadzą ludzie, którzy mają naprawdę i bardzo duże doświadczenie, i ogromną wiedzę, i, no i, i też na tych webinarach właśnie chcą pokazać jak najwięcej wartości po to, żeby, żeby też wszystkim odbiorcom jakby jak najbardziej zobrazować to, co się wiąże właśnie z dołączeniem do tego projektu, to, co może dać nam dalsza, dalsza droga w tym projekcie. Także no, ja jestem bardzo, bardzo zadowolona i to dla mnie jest ogromna, ogromna wartość, bo to nawet nie trzeba, nie trzeba, bez żadnych pieniędzy dodatkowych można się nauczyć naprawdę wielu wartościowych rzeczy.
No Małgosiu,
Z darmowych webinarów, ja z darmowych webinarów zabrałam naprawdę dużo.
no teraz ty.
Właściwie do tej pory szkoliłam się chyba tylko wyłącznie, może jeden jakiś mały kursik kupiłam, wyłącznie z darmowych webinarów. I właśnie tak jak Danusia wspomniała, że, że otrzyma-, otrzymywaliśmy niektóre materiały darmo, które też mi się przydały w dalszym rozwoju, w dalszej pracy. Ja po prostu zabrałam to, co chciałam, co mi było potrzebne, bo nie zawsze trafimy na taki webinar, który akurat by nam odpowiadał, no ale jeżeli tematyka nam odpowiada i, i, i to, co akurat nam da, da, dany prelegent oferuje, no to jak najbardziej zabieramy wszystko do siebie, wdrażamy w życie, zaczynamy te, tego się uczyć, bo niektóre, niektóre właśnie przykłady, które nam podają, co trzeba i jak zrobić, to są rzeczy, których na przykład nie robiliśmy w, w, na co dzień, a one są potrzebne w marketingu online. No i ja po prostu jestem mega zadowolona z tego. Nie będę już wspominać dalej o tym, że, że zawsze jest drugi podtekst, ale każdy wybiera dla siebie, co chce i kiedy chce i na, na swoje, na swoje potrzeby, na swoje możliwości.
No właśnie i teraz chciałam też podkreślić jedną rzecz, ponieważ każdy od czegoś zaczyna.
Dziękuję.
Zaczyna od darmowych, darmowych webinarów, na których Dowiadujemy się o nowych możliwościach, o nowych szansach na lepsze życie, na e, możliwość zarabiania online, jak również na to, że możemy sobie pomóc, czy w zdrowiu, czy, czy technologicznie, czy każda inna forma. I tutaj takim jednym z webinarów, od na których bywamy już od jakiegoś czasu, to jest właśnie taki webinar szans na to, żeby mieć czas, pieniądze i zdrowie w jednym momencie. I każda z nas na swoich stronach internetowych, na swoich profilach mm, zaprasza na takie webinary po to, żeby właśnie tę szansę, z takiej szansy mogły skorzystać inne osoby, które jeszcze o pewnych rzeczach nie wiedzą. I teraz na przykład mamy właśnie dzięki takim webinarom, takiej szansie, jednej, drugiej czy trzeciej, no żeśmy się połączyły razem, no i teraz pokazujemy, że można właśnie mm, zdobyć znajomość i dalej promować mm, innym osobom szansę na lepsze jutro, na lepsze życie. I teraz mamy takie webinary czwartkowe od godziny dwudziestej pierwszej, gdzie e, wszystkie uczestniczymy i wszystkie promujemy to, po to, żeby inni mieli też taką szansę, jak również w ostatnim czasie promujemy też taki darmowy webinar, który będzie trzeciego listopada o godzinie dwudziestej, gdzie też można zajrzeć, zapisać się i posłuchać, <clears throat> czy to jest dla mnie, czy nie. E, mm, tak, Danusiu?
Tak, takie webinary do niczego nie zobowiązują, a być może ktoś znajdzie szansę dla siebie. Właśnie dlatego, żeby mieć to, tak jak tutaj wspomniałaś jako wcześniej, mieć to życie na własność, czyli mieć pieniądze, czas i zdrowie, wszystko w jednym czasie. No bo zwykle to tak bywa, że ludzie młodzi mają dużo zdrowia, zarabiają też całkiem nieźle, no bo angażują się w wielu różnych pracach, no ale za to nie mają czasu dla siebie, tak? Kiedy człowiek już jest dorosły, emeryt, no to wtedy jakby tego czasu ma dużo więcej, ale niestety wtedy brakuje pieniędzy, brakuje zdrowia już. No a tu chodzi o to, żeby nauczyć się robić tak, żeby mieć wszystkie te, te cenne, te cenne wartości, jak właśnie pieniądze, zdrowie i czas, wszystko w jednym czasie i korzystać z tego w życiu, żeby życie mieć na własność, no bo żyje się po to, żeby, żeby żyć.
Żeby być szczęśliwym. Czy tak, Marianno, ty też, ty też właśnie, że tak powiem, wypełniłaś sobie swój czas i też promujesz takie życie, żeby mieć czas, <laughs> pieniądze i zdrowie w jednym momencie?
Tak.
Zdrowie to ja mam <laughs> cały czas, nie narzekam. Natomiast tymczasem to trochę gorzej, mimo że już od dawna jestem na emeryturze, ale czasu mi ciągle brakuje. Mam tak dużo różnych zajęć, że po prostu jestem mocno zaangażowana i, i działam i staram się po prostu robić wiele, nie tylko dla siebie, pomagać swoim osobom, które są u mnie razem w moim teamie i zresztą nie tylko, i innym też.
Czyli jesteś zaangażowaną osobą.
Ktokolwiek się zwraca do mnie z jakimś zapytaniem czy z prośbą, ja jestem otwarta i pomagam wszystkim.
No właśnie i proszę zobaczyć, że każda z nas nie próżnuje, dalej się rozwijamy, dalej robimy wszystko. Jeszcze nam się Małgosia musi tutaj pokazać. Robimy wszystko, by właśnie mieć ten czas, pieniądze i zdrowie w jednym momencie, bo to są rzeczy ważne. Tym bardziej są ważne właśnie wtedy, kiedy przechodzimy na emeryturę bądź myślimy o tym, że za jakiś czas będziemy. Czy nie tak, Gosiu? A,
Mikrofon.
mikrofon, mikrofon, kochanie.
Dokładnie tak. Chciałabym już mieć życie na własność, a nie robić to, co robię. Rozwijać się w tym, co zaczęłam w tym naszym marketingu internetowym i, i po prostu dalej pracować nad swoim rozwojem. No i też serdecznie zapraszam na ten nasz webinar czwartkowy i ten, który odbędzie się trzeciego listopada o dwudziestej. I dziewczyny, trzymamy tak dalej, nie dajmy się zwariować, nie dajmy się zhejtować, mimo naszego wieku, bo róż, róż, różni po drodze się trafiają. A ja przynajmniej takim nieraz odpisuję, słuchaj, ty się tak nie mądruj, bo ty też będziesz w naszym wieku, o ile go dożyjesz. No i dlatego jesteśmy w grupie bez ograniczeń, bo nie ma ograniczeń wiekowych, sprawnościowych czy intelektualnych. Jeżeli ktoś chce, to zawsze może zacząć. I dlatego zaczęłyśmy i robimy to, co robimy. I do tego zachęcamy innych.
Jeszcze ja powiem.
No właśnie, tutaj już po Małgosi to w zasadzie nic nie można powiedzieć, tylko <laughs> zaprosić na czwartek na dwudziestą pierwszą i na trzeciego listopada na godzinę dwudziestą, bo tu już nic dodać, nic ująć, prawda, Marianno?
A ja jeszcze chciałam coś dodać o, odnośnie a propos hejtu. Mnie to rzadko spotyka, ale raz czy dwa razy dostałam taką właśnie niesympatyczną odpowiedź. No to najlepiej nie, nie dyskutować z taką osobą, tylko powiedzieć, ja, ja ciebie też kocham. I koniec.
<laughs> No proszę, zobaczcie, jak to jest, że dzięki takim webinarom my się tak rozwijamy, że nawet osoby niesympatyczne nie są w stanie wyprowadzić nas z równowagi.
Dokładnie tak, Marianno.
E, czego te właśnie webinary uczą? Uczą bardzo pozytywnego podejścia do życia. I dlatego zapraszamy bardzo, bardzo gorąco na nasze webinary, a nuż widelec ktoś z Was po wysłuchaniu zechce do nas przyłączyć. Gorąco zapraszamy, że tak powiem, babki bez ograniczeń, <laughs> pracujące w internecie i będące zawsze uśmiechnięte i jednak z takim spojrzeniem w dal, a nie, że my się zatrzymujemy i już nic więcej nas dobrego nie czeka. Także zapraszamy gorąco Danusia Szafoni, Marianna Olszak, Małgosia Kosakowska i ja, Elżbieta Turzyńska- Kijek. Póki co do zobaczenia na darmowych webinarach.
Zapraszam.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.